Cześć, dzisiaj pokażę Wam moje paznokcie, jak ostatnio je maluję i czym. Ponieważ uważam, że nieźle już wyglądają, są grube, a ostatnio jeszcze się łamały i były bardzo brzydkie, także jestem z nich zadowolona. O, Pipi mi tutaj poluje. Kochani, zaczęłam od odżywki EVELINE, którą bardzo Wam polecam. Można ją używać bez lakieru, to znaczy nakładać codziennie jedną warstwę, coś na zasadzie Nailteca. Ale te odżywki są naprawdę porównywalnej jakości co Nailtek. Z Nailteca nie byłam do końca zadowolona, bo utwardzał paznokcie tak, że później się aż łamały. A ta odżywka naprawdę spełniła swoją rolę, nie rozdwajają mi się już paznokcie, jest po prostu rewelacja, zużyłam już połowę. Odżywki te z EVELINE kosztują około 10 zł w Rossmannie. Teraz dalej. Poszedł lakier Inglota, którego nie lubię, bo ja w ogóle nie lubię lakierów Inglota, ale przeprosiłam się z nim, bo inny mi zgęstniał, a ten leżał 3 lata w lodówce i wyobraźcie sobie, że nie zgęstniał ani trochę, więc to jest świetny sposób na zakonserwowanie lakieru, polecam Wam. Nie jest to jakiś tam rzeczywiście mój ulubiony czarny, bo trzeba 2-3 warstwy położyć, żeby był efekt, ale to chciałam Wam powiedzieć, że można trzymać lakier w lodówce, żeby przedłużyć jego żywotność. Później po dwóch warstwach poszedł ten piękny brokat, który ostatnio znalazłam. Nazywa się Sparkle Touch z Miss Sporty i to jest z nowej kolekcji. I on zawiera takie drobinki różnej wielkości. Mam nadzieję, że będzie tutaj to widać. Kolor w buteleczce nie jest jakiś tam powalający, ale na paznokciach prezentuje się, tak jak widzicie, jest śliczny po prostu. Może mi trochę wyostrzy. Pięknie się mieni. Ja uwielbiam brokat właśnie w tej porze roku, w zimę. Nie wiem dlaczego kojarzy mi się trochę z takim śniegiem. No i na Sylwestra, jeżeli lubicie brokat, to też się nadaje. Także polecam Wam ten brokat, bo jest przepiękny, a ostatnio ciężko mi było znaleźć jakikolwiek w ogóle brokat. Kiedyś miałam różne, a teraz żadna firma nie robi, wszyscy robią jakieś matowe, brzydkie. I na koniec poszedł utwardzacz z EVELINE, który utwardza paznokcie po prostu w kilka sekund i wysusza je. Bardzo Wam polecam, też jeden z lepszych produktów, które ostatnio miałam. No i to tyle, jeżeli chodzi o moje paznokcie. Sprawdźcie sobie te EVELINE, napiszcie mi, jakich Wy używacie odżywek. I tyle. Pozdrawiam Was, pa pa!